Witam serdecznie moi goście, Michał Szołdrowski, Dom Weselny Sylwia.
Witam, dobry wieczór.
Michał, na pewno dzisiaj lepsze wasze nastroje, humory. Dzisiaj wygrywacie z Maxwellem 3-0. Dzisiaj to była ta Sylwia, którą widzieliśmy zawsze przez te wszystkie lata. Zgodzisz się?
No, mogę powiedzieć, że ten mecz był jednym z najlepszych, które rozegraliśmy w tym sezonie. Chociaż nie ukrywając, no, poprzednie mecze też mieliśmy swoje sytuacje, wygrywaliśmy dwa mecze i potrafiliśmy je zremisować albo przegrać. No i taka jest kolej rzeczy. No, nie wykorzystywaliśmy swoich sytuacji, ale wracając do dzisiejszego meczu, tak, dzisiaj zagraliśmy tak, jak powinniśmy zagrać, chociaż jeszcze mamy te braki kadrowe, brakuje nam chłopaków, którzy mamy nadzieję, że niedługo wrócą. A tak to no, poradziliśmy sobie, wygraliśmy 3-0, chociaż mecz nie był łatwy i dzięki temu mamy zwycięstwo.
Przyznam wam szczerze, że macie wielki szacunek wśród uczestników naszej ekstraklasy, ponieważ na pytania od niektórych osób, co się dzieje z Sylwią, ja mówię, że no nic się nie dzieje i wszyscy mówią, że tak naprawdę to jest dopiero początek ligi, połówka, a Sylwia i tak jeszcze może wszystko nadrobić. Także nikt nie powiedział z żadnej drużyny, że Sylwia pomimo tego, że wystartowała z falstartem w tym sezonie, że ona się nie znajdzie jako najlepszą na jedynką w tej lidze. Także każdy wierzy, że tak naprawdę Sylwia może w każdym momencie odpalić.
To samo możemy powiedzieć o innych zespołach. My też nikogo nie przekreślamy i też nikogo nie stawiamy na piedestale, jak to się mówi. Każdego traktujemy z szacunkiem, podchodzimy do każdego meczu. No faktycznie, no, mieliśmy falstart w sensie takim, że mieliśmy mecze, które wygrywaliśmy, a potrafiliśmy je przegrać, ale powoli wraca nasza forma i mam nadzieję, że z tym meczem podbudujemy się i kolejne nasze mecze będą tylko kolejnymi zwycięstwami.
Są też opinie troszkę inne, że dzięki temu, że tak równa jest Ekstraklasa, jest ona zdecydowanie ciekawsza, że nie rządzi tylko Sylwia, Tylicz, ewentualnie Gold Team, ale dołączyły się też inne ekipy. Zgodzisz się?
Tak, oczywiście, no, liga w tym roku ogólnie, liga Sufix Ekstraklasa jest, co roku jest ciężka, to nie można też uwłaczać innym zespołom takim jak Green Powers, Bastek czy też Trady, bo oni zawsze walczą o najwyższe cele, tak na przykład w tamtym sezonie zagraliśmy w finale z Trade'em. No, wszystkich traktujemy z szacunkiem i tak jak mówię, no, wszyscy mówią, że faworyt Sylwia czy ten, ale wszystkich traktujemy jednakowo i dziękuję.
Dziękuję za wywiad.